Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z serii e, z gry Zagadki Nowego Jorku Epidemia, e, czyli New York Mysteries The Outbreak. E, I cóż, jestem po pracy, więc siedzę w pracowym ubranku. <laughs> E, także jest jak jest. E, no cóż, jestem trochę zmęczona, ale uznałam, że nagram dla Was kolejny odcinek, e, bo pewnie jesteście ciekawi, e, jakie tam okrutne plany ma ten cały Travis. Właśnie, właściwie skąd mu się to wzięło, w sensie, e, co on potem chce zrobić. Czy on chce tych ludzi potem uleczyć, czy po prostu dokonać jakiejś totalnej po prostu zagłady człowieczeństwa przez tego koronawirusa? No, cholera wie tak w sumie e, na razie, dlatego że powiem wam szczerze, że ja w ogóle grałam we wszystkie części tych kryminalnych zagadek Nowego Jorku. E, niemniej jednak tej albo nie przeszłam całkowicie, albo jej nie pamiętam e, i też nie mam dostępu do rozdziału dodatkowego, co raczej świadczy o tym, że jej nie skończyłam, w związku z czym jakby razem z wami w nią gram teraz i no mam nadzieję, że wam się podoba, nie? Bo mówię, taka trochę jest na czasie z tym koronawirusem. Pewnie specjalnie tak, tak to zostało zrobione, no kto wie. W każdym razie tak, obecnie z tego co pamiętam, musimy ogarnąć jakoś, jak wywołać te zdjęcia, które tam są w tym aparacie. No i tam brakuje nam paru składników jeszcze, więc sobie właśnie zajrzymy do tej lokacji, w której nas jeszcze nie było i popatrzymy. Dobra, to jest do analizy dokumentów. A czy my mamy dokumenty? Chyba nie... Czy mamy? Plan ewakuacji, podręcznik na temat fotografii, zdjęcie. No dobra, to może... Może jednak coś tu jest. Okej. To nie. A zdjęcie? Tak, zdjęcie jest. Mm, dobra. No i tyle. To tu można popatrzeć sobie. O kurde.
Apparently, Travis has been watching me for a long time.
No to nie, nie za dobrze ogólnie.
He suspected that a secret organization existed and that the mask was most likely within the organization.
No i to akurat prawda. Ale kurde, zdjęć dużo jej poprzyklejanych różnych. Może coś akurat cennego jeszcze znajdziemy. Czyli Travis sobie ją upatrzył po prostu, czy też mnie sobie upatrzył. Kot lub jego część. No jest. Rzeczywiście. Mhm.
E, tworzenie utrwalacza, skład benzol i siarczan sodu. No to mamy akurat benzol i siarczan sodu. Proszę bardzo. I to będzie nasz utrwalacz, tak? Do, do wywoływania zdjęć. Roztwór wywoływacza. No okej, w porządku. E, tu jeszcze zdjęcie możemy dać. Jest i save. A, klucza nie mamy. Jeszcze poza kodem jest jeszcze klucz. O, G. No to grubo. Oj, dobra, tego nie chcieliśmy włączyć przypadkowo. Jest przedmiot kolekcjonerski, ten zmiennokształtny. Mm. No dobra, to wracamy. Mamy tak, mamy papier, mamy roztwór wywoływacza, mamy zbiornik na film. No to czego nie mamy? Tutaj mogę niby nalać wodę, ale mi się wydaje, że nie mamy kurka w ogóle. Albo może to ma nie być woda. Yy, ten płyn zaraz, dobra. No to to jest ten płyn, okej. Okay. Zbiornik, proszę bardzo. Go tu wsadzimy. Nie wiem, czy by się nam nie prześwietliło to w tym momencie, ale dobra. Kim ja tam jestem, żeby wiedzieć dokładnie, co by się stało, prawda? Hm. Dobra, pojemnik z wywoływaczem, ok. Tak, niby możemy nalać wodę, ale kurde, nie możemy nalać wody, bo nie ma jak. Hm. No nie wiem. Podręcznik nam się pewnie przyda. Nie? Nie przyda nam się? A ten pojemnik też nie? No, dobrze, podręcznik. No okej. Potem tak, potem papier. Potrzebna jest klisza. Dobra, urwiemy kawałek. Mamy papier. E, aha, tu ten papier trzeba wsadzić, tak? Czy tak? Roztwór.
Dobra. Aj, no tak, po klatce, racja. To ma to sens jakby. Już ten roztwór już tam jest. Wlać utrwalacz? Yy, a gdzie on się podział? Czy ja mam go jeszcze skądś wyciągnąć? Dobra, wody. Aha, teraz można nalać wodę chociaż tyle. Okej. Nie wiem, mi się wydawało, yy, kurde, że już mamy ten płyn, ale widocznie nie jeszcze. Może go więcej potrzebujemy. Albo coś w tym stylu. Jest klucz, który nie pasuje do sejfu. Cóż za niespodzianka, doprawdy. Być może tu jest jakiś... Tak, to jest do tej szafki. Mam jakiś zamek, ale... Aha, nie ma żetonu. Zaraz zrobimy. Przesuwaj chipy. Zgodnie z kolorami pojemników. Ale że o jeden? Dobra, wiem, o co tu chodzi. Co nie znaczy, że jest łatwo, bo nie jest, ale dobra, przynajmniej tak jak mówię, wiem, o co chodzi. Mhm. Niebieskiego brakuje jeszcze. A czemu jest tylko... Aha, po trzy jest. No dobra, to wcale nie najgorzej. Yy, dobra, tego żółtego na razie tu wsadzimy. Mhm. No nie, to się teraz zaplątało. Weźmy to zielone. Jakby tak. Dobra, to zielone wziąć tu, a to tu. A da się? Aha, nie da się o dwa. No dobra, trudno. Dobra, trudno. Yy, dajmy te tutaj.
I dalej te zielone. I czerwone. To się trochę to rozluźni i będzie można tam coś innego jeszcze podziałać. Za chwilę z tym żółtym. Dobra, zielone. No i dobra, teraz tak się zwolniło żółte, można dać tu. I iść z tymi zielonymi do samego końca. No to nie jest wcale trudne, bo tak jak mówię, jest po trzy. Gdyby było po cztery, to wtedy byłby duży problem. O, spoko. Dobra, o, o, otworzyło się, mamy klucz. Czy ten klucz jest do sejfu może? Na przykład. To jest też do sejfu. Um. Aha, bo my stąd przyszliśmy, nie? No właśnie. Yy, aha, i tu w prawo. I na dół, i klucz. Eee, no i te wskazówki cholerne, których oczywiście nie ma tu zapisanych, tak? No właśnie. A, no to nie fajnie. A jak ja mam to niby zrobić? Tu jeszcze jest coś do zrobienia niby. No dobra, yy, okej. I co? Mam, mogę to zdjąć? Mogę to, nie wiem, ściągnąć, wytegować? Nie wiem, co, co ja z tym mogę zrobić. A, tu! Dobra, i to chyba była ostatnia wskazówka. Tak mi się przynajmniej wydaje. O, G! Mm.
Powiem wam, że chyba mi się nie chce tego analizować. Jest takie małe. Poczekam, aż się załaduje nam przycisk i po prostu pominiemy tą zagadkę. Daj to spokój. Dobra. Maska, dzień szósty. Dziś odkryłem dziwną interakcję między maską a jednym minerałem. Kiedy nosiłam maskę, nosiłam, kobieta, i przesunęłam się na ławce, na ławkę z elbajtem, minerał ten spowodował ciężki paraliż wszystkich moich mięśni. Maska ma dziwne właściwości magnetyczne, przyciągają ją magnesy setki razy silniejsze niż konwencjonalna stal. O, okej. Okay. Dobra, roztwór, roztwór utrwalający. Super. O to nam chodziło. Coś tu jeszcze jest oprócz tego? Jakaś kasa? Jakieś, nie wiem, banknoty, coś tego? Dobra. Ehm... Aha. Mm, roztwór utrwalający. To będzie tutaj do wywoływania zdjęć. Dobra. No, coś tam się robi. Okej, mamy zdjęcie, przynajmniej jedno, póki co. Co, powiesimy i poczekamy, tak? Dobra, i teraz sobie to zdjęcie możemy by chyba popatrzeć na nie, tak? Tutaj. Aha. Okej, to pasuje.
These photos look like pictures of water stations. Travis must be planning to infect the water supply with the virus.
But there's more than one station in the city.
According to the evacuation plan, he studied the southern pumping station. We have to hurry there. Do you still have the Elbane?
Yes. Do you think you can use it to somehow delay Travis?
Hopefully. At least for a little while.
No, teoretycznie on się powinien bać tego minerału, tylko ciekawe, czy o tym wie.
There's a security guard by the entrance. We need a distraction.
Mhm.
No, butelka alkoholu zawsze na propsie. Aha, chcemy zrobić koktajl Mołotowa z tego. Heh, nieźle. Jesteśmy małymi chuliganami, widzę. Mamy kawałek materiału. Tu się coś, koksownik się pali. Dobra. Podpalimy i rzucimy. No, teoretycznie na chodniku to się nic nie powinno
Okay, quick. Let's open the gate and slip by while the guard's distracted.
zająć. Szczęśliwie, być może. Pistolet sygnałowy. Dobra, otworzyliśmy sobie bramę.
All right, we're inside. Now, let's find the control room.
Jakiś zawór. Tam się coś rusza, jeździ. No nie wiadomo, dlaczego ten zawór był tam akurat, ale dobra.
A possible station trespassing has been reported by the entrance security. Be on high alert and check your surroundings.
I omijając strażników. No nie, no serio? Na czas? Ale jaja. Ślepy zaułek. No dobra, ale może coś tu jest, co można wykorzystać, nie? A, chyba nie. Tu jest zamknięte i nie ma klucza.
Somebody check the tunnel. The rest of you stay upstairs.
Yy, hehe. Czyli co, dupa? Dupa jest tutaj, jak widzę. Możemy to zakręcić? Czy nie? Chyba nie. Eee, pff. Ciężko to widzę, powiem wam szczerze. Tu też jest ślepy zaułek.
No, cienko to widzę, powiem wam. Dobra, pominimy to.
Hey, stop!
We're above one of the water reservoirs. I have an idea. Let's pump all the water into this one tank. Then we know Travis will come here.
And how will we stop him?
You see the magnetic crane. Remember the entries from Travis's diary. Hopefully, such a strong magnet can stop the effects of the mask.
No, może. Zobaczmy. Karta dostępu. Tu jest zamknięte. Tu mamy przedmiot kolekcjonerski. Hmm. Hmm. Dobra, wchodzimy. To chyba jest sterownia, tak? Tak mi się wydaje przynajmniej. Całą wodę do jednego.
Okay, control panel for the water tanks. We just need to calibrate it so only one of them is filled.
Looks like one of the pumps is broken, and it's exactly on the reservoir we accessed.
I saw a hatch over there. Looks like the key to it. Let's check what's wrong with it.
Aha, klucz. Dobra. Eee, nie, to nie tu. To tu. Aha. No dobra, to po kolei, tak? Tu czegoś brakuje też. Jakichś kabli. Pokrętła. Mhm. Mm. Gdzie to wsadzić? Nie widzę tu nic. Co to w ogóle jest? No, bezpiecznik, czyli fuse. Tutaj, okej.
Dobra, powinno być git. No to wracamy do sterowni. E, Okej. Przepompuj całą wodę do prawego zbiornika. Aha. Się tak randomowo wpompowuje, widzę. Kurde. Aha. Aha, dobra, czyli żeby się do tego nie, nie wpompowało. Mhm. Dobra. <laughs> Bo się udało.
Excellent. Now we need to move the magnet over to that reservoir.
E, I co? Tym dźwigiem mamy to zrobić? O Jezus. Eee, ale że jak? Aha. Dobra. Okej, udało się.
Okay, what now? Do we just wait for Travis to show up?
Go to the reservoir. As soon as Travis appears, try to lure him directly under the magnet. The L-bait should restrain the effects of the mask. We can only hope it takes effect fast and leaves him immobilized long enough. Once Travis gets close enough to the magnet, give me a sign and I'll enable the magnetic crane.
To rozumiem, że pistoletem mamy dać mu znać, tak?
Tak sądzę. Obserwujemy, czy się Travis czasem nie pojawia. Mhm. No, pojawił się. Nie da się ukryć. Tej paskudzie. Hm. No, chyba nawet i zadziałało. Dawaj, strzelaj, Laura. O Jezu, serio? Ale ty jesteś pierdołowata, Boże, masakra po prostu. Tam coś pewnie wpadło w ogóle, nie wiadomo gdzie. Siedem, osiem, dziewięć. Gdzie jest ta ostatnia, kurde, część? Tu, dziesięć. Ech, okej. Teraz składamy na przykład pistolet do kupy, bo Laura jest pierdołowata. Bardziej ode mnie. Co nie myślałam, że może być prawdziwe i możliwe. A jednak. Dobra, załaduj nabój. I strzelaj, kobito. Czasu nie ma. Okej. No to miał odpowiedzialne zadanie Travis. Kliknął. Mm. Co, zepsujemy maskę? Bardzo dobrze. Uratowaliśmy świat chyba właśnie. Uhu! Miejmy nadzieję, że nas nie oskarżą o jakiś współudział czy coś. Aha. I nie było nawet nic e, <laughs> opowiedziane. No okej, dobra. No, skończyliśmy grę w każdym razie. Mamy rozdział dodatkowy, ale szczerze mówiąc nie wiem, czy chcemy w niego grać. E, chyba na razie nam wystarczy tej epidemii. <laughs> Wiecie, po ostatnich klimatach covidowych to ja w ogóle nie mam ochoty ani oglądać filmów o epidemiach, ani grać w gry, które się skupiają tylko na epidemiach. E, niemniej jednak To była jak do tej pory ostatnia część zagadek Nowego Jorku, a ponieważ u mnie na kanale możecie obejrzeć wszystkie z nich, czyli Sekrety Mafii, czyli Latarnia Dusz, czyli właśnie tą epidemię i jest jeszcze jedna, Wysokie Napięcie. Także wszystkie cztery są dostępne na moim kanale i teraz są kompletne, także <laughs> cieszymy się wszyscy. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, za słuchanie, za subskrypcję, za komentarze, za lajki. Bardzo dziękuję, bo to pomaga jakby w tym, żeby do większej ilości ludzi dotarł ten kanał. A być może niektórzy lubią takie treści, tak? Lubią te gry typu ukryte obiekty, może lubią pixel art i właśnie taki mały spoiler, jest duża szansa, że następna seria będzie z gry przygodowej typu pixel art, także jeżeli lubicie, to czekajcie, bo się szykuje coś naprawdę fajnego. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w następnej serii. Cześć!